Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Zaczął się wrzesień. Dzień się mocno skrócił, a więc jest to czas, kiedy w truskawkach tradycyjnych zaczyna się, czy już trwa w tej chwili tworzenie pąków kwiatowych na następny sezon. Truskawki te zwykłe, tradycyjne są roślinami dnia krótkiego, to znaczy, że w momencie, kiedy jest krótki dzień, tworzą pąki kwiatowe. W przypadku odmian powtarzających ta zależność od długości dnia jest zupełnie inna. One w większości są po prostu obojętne i tworzą pąki przez cały czas. Ale w tych odmianach tradycyjnych to właśnie teraz tworzą się pąki kwiatowe. I od kondycji tych roślin w tym momencie, we wrześniu, zależy, jak dużo wytworzy się pąków kwiatostanowych na przyszły rok, no i w jakiej będą kondycji. Jeśli chodzi o dokarmianie dolistne, no to możemy zaproponować dwie opcje. Jak Państwo sobie otworzą nasze programy dokarmiania dolistnego i fertygacji, to w truskawce o tej porze, to jest ostatnia faza, tworzenie pąków, możemy wyczytać takie dwie kombinacje. Pierwsza to jest mieszanka Green Mix w dawce od 0,5 do 1 kg na hektar. Green Mix, czyli magnez i mikroelementy. Wsypujemy go jako pierwszego, ponieważ lekko zakwasza wodę. Później dolewamy Hascon M10, czyli produkt bardzo dobrze działający nawet w niskich temperaturach, zawierający przede wszystkim fosfor, potas plus mikroelementy. I to jest dawka 4 litry na hektar. No i na koniec dolewamy aminokwasy pochodzenia roślinnego Great VG w dawce 2 litry na hektar. Postępujemy tak w przypadku odmian, które są plenne, ewentualnie te, które mają słabszy wzrost. Czyli w sumie to jest większość uprawianych w tej chwili u nas odmian, ponieważ te odmiany, które są niższej plenności, no bardzo szybko chyba tracą znaczenie na rynku. Wyjątkiem może jest Azja, która pomimo swojej nie jakiejś tam najwybitniejszej plenności, ze względu na jakość owocu ciągle się utrzymuje. Ale większość odmian możemy właśnie w ten sposób potraktować. Magnez mikroelementy plus Hascon M10 plus Great VG jakieś 2 litry na koniec. Po to, żeby jeszcze w tej chwili troszeczkę podpędzić wzrost tych roślin, ale już żeby się przestawiały na to dokarmianie jesienne.
Druga opcja, proszę Państwa, polecam szczególnie tam, gdzie właśnie odmiany są mniej plenne albo mają bardzo, bardzo dużą siłę wzrostu. W takim przypadku też damy Green Mix w dawce od pół do 1 kg, Hascon M10 4 litry na hektar i zamiast Greata w przypadku tych mniej plennych odmian proponuję zastosować Algaren Twin. Algaren w dawce 1,5 do 2 litrów na hektar. To jest taka kombinacja, która będzie jeszcze bardziej wspomagała rośliny w tworzeniu pąków. Więc dla tych odmian, które mają problem z plennością, ten dodatek Algarenu zamiast Greata będzie lepszy. Co później, proszę Państwa? Mamy jeszcze taki zabieg jesienny Green Mix plus Hascon M10. Jakieś pół kilograma Green Mixa, Hascon M10 w dawce 3 litry na hektar, ale to jest gdzieś połowa września albo po prostu druga połowa. Jeśli ktoś wcześniej nie robił dokarmiania cynkiem, borem, no to może wkomponować tu jeszcze w tych wrześniowych zabiegach bor, zwłaszcza teraz w tym okresie tworzenia pąków, i później cynk. Cynk, który bardzo silnie też poprawia mrozoodporność. I to już będzie takie przygotowanie, ostatni zabieg przygotowujący rośliny do spoczynku zimowego. No i jeszcze fertygacja. Oczywiście o fertygacji możemy mówić, jeśli są rozłożone linie kroplujące. Nie na każdej plantacji w tej chwili te linie się znajdują. Niektóre zostały po prostu zdjęte, na dobrych glebach zwłaszcza. Później, jeśli pogoda dopisywała, wilgoci nie brakowało, to te linie sobie gdzieś z boku czekają, będą rozłożone dopiero na wiosnę po czyszczeniu plantacji. Ale w tym przypadku, ponieważ tu jest lżejsza ziemia i gdyby nie było tej linii nawadniającej, to truskawki by cierpiały, nie zdążyłyby się pewnie po skoszeniu odbudować do tej pory. Ta linia jest. W dodatku jest to fajt, który został na trzeci rok, czyli można powiedzieć taka plantacja emerytka. Niektórzy uprawiają truskawki w takim systemie na glebie tylko jeden albo dwa sezony. Ta plantacja jest w dosyć dobrej kondycji. W tym roku bardzo pozytywnie nas zaskoczyła wydajnością i jakością owoców, więc dostała szansę na trzeci sezon. No i mamy nadzieję, że w przyszłym roku wykaże się znowu bardzo pozytywnie.
Co w tą fertygację? We wrześniu, proszę Państwa, na samym początku proponujemy mieszankę NPK zrównoważoną, na przykład Green Plant 20-20-20. Co do niego możemy dorzucić jeszcze Witorga. Witorg proponujemy w dawce 5 litrów na hektar i uwaga, bardzo, bardzo ważny element. Algaren Twin w dawce 2-3 litry na hektar. Jeśli ktoś nie ma Witorga albo nie chce go podawać z tego względu, że plantacja i tak bardzo silna jest, to proponuję zamiast Witorga i Algarenu podać tylko Algaren. Wtedy jest dawka 3 do nawet 5 litrów na hektar. Ten Algaren podany w tej chwili doglebowo będzie powodował bardzo silne rozkrzewienie systemu korzeniowego i będzie też bardzo wspomagał pobieranie wapnia, bo tam przecież jest duża dawka auksyn, ale też będzie wspomagał tworzenie pąków kwiatowych na rok następny. Więc jeśli zależy nam na systemie korzeniowym i na tworzeniu pąków, na przykład na nowej, świeżo założonej plantacji, no to zamiast Witorga możemy podać ten Algaren. Ale na początek września NPK zrównoważony, na przykład Green Plant 20-20-20. Co później? No myślę, że już za tydzień możemy zmienić pożywkę. Jeśli ktoś dawał ten zrównoważony w zeszłym tygodniu, to tą pożywkę już w tej chwili można zmienić. I wtedy przechodzimy na taką pożywkę ze zwiększoną zawartością fosforu i potasu, a zmniejszamy azot. Proponuję Green Plant 6-21-36. I takim Green Plantem 6-21-36 możemy dokarmiać, nawozić poprzez fertygację już do końca sezonu, przez cały wrzesień, jeśli tylko uważamy, że jest to potrzebne, bo jeśli będzie bardzo mokro, no to nie będziemy fertygować i przy okazji nie będziemy podawać tych nawozów. Więc w tej chwili początek września zrównoważony plus Witorg plus Algaren. Za tydzień powiedzmy ten Green Plant 6-21-36 sam. I w następnej kolejności za 2 tygodnie znowu ten 6-21-36. Jeśli chcemy, to z dodatkiem Algarenu. Znowu 2-3 litry na hektar. Polecam szczególnie w przypadku świeżo założonych plantacji oraz tych odmian, które nie wykazują się jakąś wybitną plennością. Mam tu na myśli na przykład takie odmiany jak Azja albo z tych nowych odmian odmiana Rendezvous, która wcale nie tworzy tak dużo pąków kwiatowych jakby nam się mogło wydawać. Może z tego względu ta plenność jest trochę też niższa niż rumba, bo kwiatostanów jest dużo mniej. Rendezvous bardzo nadrabia wielkością. Jest to truskawka, która ma bardzo duże owoce. Później są średnie czy duże, ona praktycznie nie drobnieje w porównaniu z rumbą, no bo to jest ten porównywany okres dojrzewania. I również kształt jest bardzo podobny. Różnica jeszcze jest taka, że rumba jest jednak słodsza. Odmiana Rendezvous ma tego cukru wyraźnie mniej, jest taka bardziej winna w smaku. Nie chcę mówić, która jest lepsza, mi smakuje bardziej rumba, ale wiadomo, smak to jest rzecz bardzo indywidualna. Wracając do nawożenia fertygacji. Jeśli do końca września będziemy dawali ten NPK z przewagą fosforu i potasu, to później wyłączamy nawadnianie, fertygację, no chyba żeby były jakieś szczególne ku temu powody, żeby jednak włączyć. Ale pamiętajmy, ta truskawka też nie może mieć za dobrze. Ona troszeczkę tego stresu potrzebuje. Potrzebuje tego stresu chociażby po to, żeby się mobilizować do zakładania pąków kwiatostanowych. No i druga sprawa, ona tego stresu też potrzebuje po to, żeby się zaczęła przygotowywać do spoczynku zimowego. Oczywiście, jeśli będzie to tak jak w ostatnich latach, że dosyć długa, ciepła jesień, to ona będzie miała bardzo dużo czasu na tworzenie tych pąków. Ale nie dajmy się zaskoczyć, tak jak w zeszłym roku. Ja przypominam, że pierwsze mrozy to były gdzieś między 17 a 20 listopada i to był spadek temperatury do minus 8, minus 10, minus 12, mroźny wiatr i brak pokrywy śnieżnej. A wcześniej temperatury w październiku na naszym tej terenie były chyba ze dwie nocy nawet 15, 16, 17 stopni. Więc taka temperatura w zeszłym roku w październiku była jakoś tak cieplej niż chyba w sierpniu nawet. W związku z tym te truskawki w zeszłym roku na jesieni nie zdążyły się dobrze przygotować do spoczynku zimowego. No i kto miał na przykład odmianę Aprika i nie przykrył jej na jesieni przed tymi pierwszymi mrozami, to później na wiosnę przykrywanie już nic nie dało. Aprika na wielu plantacjach była po prostu przemarznięta i długo trwało, zanim zregenerowała na wiosnę. Dobrze, bo się znowu rozgaduję. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia następnym razem.